Sweat.
Hej, cześć, siemano wam wszystkim, ja nazywam się Bazy i zapraszam was do obejrzenia kolejnego filmiku. Tym razem przygotowałem dla was komentarz pod gameplay z Modern Warfare trzy, którego jeszcze nie było na moim kanale. Niedawno sobie ogólnie zainstalowałem, a czy zainstalowałem, ściągnąłem, bo wygrałem na takiej stronce wygraj gry kropka p l e, Modern Warfare trzy i sobie tam ściągnąłem e, i wiecie, tam sam C D K dali, nie? No to sobie ściągnąłem i kiedyś grałem, ale później odinstalowałem i ściągnąłem sobie teraz od nowa, tylko że sam multiplayer. Dobra, w każdym bądź razie macie tutaj Team Deathmatch na mapce Seatown, który ugrałem, no, godzinę temu może. E, godzinę temu, kiedy nagrywam ten materiał. O, okej. E, godzinę przed nagraniem tego. Dobra, nieważne, w każdym bądź razie używałem sobie tutaj P dziewięćdziesiąt e, z tłumikiem, broń dodatkowa to M P dziewięć z tłumikiem też. E, moje atuty, zręczność, e, znaczy zręczne ręce, szybkie wyciągnięcie i stalker, wszystko na pro. E, jakie były moje killstreaki? Był to zrzut, czyli care package, Predator i em, Reaper. No. Tak więc ogólnie mam nadzieję, że wam się spodoba. Grałem tutaj sobie z kolegą, którym nazywa się Kermit dziewięć dziewięć dwa dwa. E, no i dobra, zaczynajmy. Dzisiejszy temat, e, nawet mam dwa. Czyli tak, jeden to jest jak spędzisz weekend majowy, a drugi kim chcę zostać w przyszłości. No to zaczynajmy. Jak spędzę weekend majowy? Jako że dzisiaj jest wtorek i dzisiaj właśnie jest trzydziestego kwietnia, kiedy to nagrywam. E, z tego względu weekend majowy się już w sumie to zaczął. Znaczy nie, no zaczyna się jutro, dobra, załóżmy. E, mamy sześć dni wolnego, nie, pięć dni wolnego. E, z tym, że moja klasa jeszcze jedzie na wycieczkę, na którą ja nie jadę akurat i będę miał osiem dni wolnego łącznie, także uhuhuhu, super. No i dobra, co ma zamierzam robić w ten weekend majowy? Nie wiem, na początku chciałem sobie wychodzić codziennie na dwór tam na rower z kolegami, ale e, okazało się, że dwóch z nich wyjechało, więc no nie wiem, jakoś to może będzie, jakoś, jakoś to zrobimy. Ale ogólnie chciałem wychodzić, nie chciałem cały czas grać na komputerze. Zobaczymy, zobaczymy jak to wyjdzie, nie? Nie mam jakoś ogólnie planów jeszcze takich yy, w przód, takich jakichś strasznych. No ale dobra, w każdym bądź razie zamierzam po prostu wychodzić na dwór. E, w niedzielę przyjeżdżają, także te trzy dni może też spędzimy jakoś e, wtedy, no na dworze, tak. A teraz będę musiał po prostu robić coś sobie innego. No i dobra, kim chcę zostać w przyszłości, więc to jest e, taki temat, na który jest wiele odpowiedzi, że tak powiem, nie? E, I nie, nie wszystkie są pewne, więc tak. Czekajcie, bo ktoś chyba chciał wejść do pokoju. Nie, dobra, jednak nie. Więc tak, kim chciałbym zostać? E, Myślałem nad pójściem do Dęblina, tam do szkoły lotniczej, e, bo ogólnie chciałbym właśnie latać myśliwcami. Chciałbym ogólnie polecieć w kosmos, to jest chyba takie największe marzenie, tak? Ale żeby to zrobić, trzeba by było właśnie najpierw umieć latać na odrzutowcach, a, odrzutoch, odrzutowcach, kurde. E, a dopiero później e, mógłbym lecieć w kosmos, ale to i tak trzeba by było mieć obywatelstwo, na przykład e, <clears throat> U S A, bo tam jest na, na NASA, no, także tam chciałbym właśnie lecieć, no ale niestety tak raczej nie będzie. Eee, tak, chciałem też kiedyś zostać architektem. Ogólnie w ogóle do szkoły, do Dęblina tam trzeba mieć dobre oceny, strasznie dobre, nie? Trzeba mieć same piątki chyba, żeby się dostać, więc no, tam są jeszcze tak ćwiczenia, nie? Bo to jest jak w wojsku, więc to jest trochę, trochę ciężkie, nie powiem, no ale mam nadzieję, że dałbym radę. Eee, więc tak, co chciałem jeszcze? Chciałem zostać architektem. Eee, Architekt, no taka dosyć opłacalna praca, chociaż teraz właśnie e, po takim pewnym zastanowieniu to sądzę, że jednak nie jest to już tak opłacalne jak kiedyś, ponieważ e, teraz jest coraz więcej tych architektów, coraz więcej ludzi idzie na, żeby być architektem, prawnikiem, e, informatykiem, bo teraz te mm, kierunki są naj, naj, najlepiej opłacalne po prostu i będzie ich za dużo, więc ja już chyba raczej nie pójdę na architekturę. Poza tym jest to e, zbyt ciężkie, podobno, tak słyszałem od mamy, bo tam e, jej koleżanki syn chodzi właśnie do technikum archi... no tam wiecie o architekturze, oni musieli od razu e, rysować jakieś tam plany, więc naprawdę to jest dosyć ciężkie, zwłaszcza że ja nie umiem zbyt dobrze rysować. <laughs> Nie, nie śmieszne. No, więc co jeszcze? Ogólnie chciałem też kiedyś zostać inżynierem e, i tam, bo mojego kolegi rodzice właśnie są inżynierami i o to też jest dosyć opłacalna praca. E, wiecie, projekt, oni są jakimiś tam, a inżynier, no rury kanalizacyjne chyba projekt, rury kanalizacyjne projektują, chyba. Nie wiem, tak mi się zdaje, więc no też chciałem zostać, ale to też raczej nie wyjdzie niestety. Mm, ale cóż, w sumie to czas pokaże, tak? Chciałem też kiedyś zostać piosenkarzem. Wow, co? No tak, chciałem zostać piosenkarzem, ee, ale mój głos teraz e, jest tragiczny, nawet sam nie chcę go słuchać, więc, więc to też nie wyjdzie. Tak wiesz, że co? Nie wiem ogólnie, co będę robił w życiu i co zrobię, e, jak będę pracował i... Znaczy jak, gdzie będę pracował i co będę robił e, i ogólnie czym się kierować, ale teraz jestem w gimnazjum, później mam zamiar iść do jakiegoś technikum, ponieważ moim zdaniem jest to bardziej opłacalne, a następnie na jakieś studia, może wtedy jakoś już zdecyduję. A więc cóż, to by było na tyle, mam nadzieję, że wam się spodobał ten e, komentarz. Mm, b, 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 b.
Będzie więcej oczywiście Modern Warfare trzy i Modern Warfare dwa może, em, jak mi się uda. Black Opsa dwa nie wiem, czy będzie też tak dużo. Ostatnio sobie zainstalowałem też Black Opsa jeden, więc z tego też mogą się pojawić jakieś materiały, kiedy ogarnę tego Black Opsa jeden, bo nie umiałem w niego grać w ogóle, e, kiedy sobie go kiedyś instalowałem. W ogóle ścinał mi trochę, nie wiem dlaczego, znaczy trochę, no, nawet dużo mi ścinał, nie wiem dlaczego, jakoś słaba optymaliz- optymalizacja tej gry była. Więc nie wiem, czy będzie, będzie dużo materiałów z Black Opsa, ale postaram się chociaż jeden nagrać. Spróbuję sobie wyzerować staty, bo wtedy mi się lepiej będzie grało na pewno. Zacznę od początku. No ale dobra. Także co, to by było na tyle. Dzięki za wysłuchanie. Trzymajcie się i narka.